7 grudnia 2019 roku odszedł człowiek wielki, wielki pruszkowianin Tadeusz Hubert Jakubowski, przede wszystkim pisarz i dlatego w dzisiejszym kulturalnym bloku lokalnym porozmawiamy z jego serdecznym przyjacielem Grzegorzem Zegadło, dyrektorem Książnicy Pruszkowskiej. Najpierw o jego książkach, a potem o kilku anegdotach z jego życia. Dzień dobry, panie dyrektorze, i zacznijmy może od książki najważniejszej, czyli Znakiem tego oskarżony.
Tak, to rzeczywiście najważniejsza chyba książka w dorobku Tadeusza Jakubowskiego. Dla niego przede wszystkim najważniejsza. Bardzo długo walczył o tę książkę, bardzo długo zabiegał w wielu wydawnictwach, żeby ta książka się ukazała. Przez wiele lat odczuwał ogromną potrzebę opowiedzenia po prostu światu o swoich przeżyciach. I wreszcie po Odysei, po licznych wydawnictwach książkę przyjął mu wydawnictwo Świat Książki i w mocno okrojonej wersji, co muszę podkreślić, w mocno okrojonej wersji przekazało do druku i książka się ukazała.
No i później pan Tadeusz miał duże problemy, ponieważ nic z tą książką nie mógł zrobić, ponieważ prawa tak jakby były u innego wydawcy. I z tego co pamiętam, wtedy poznaliście się obaj.
Tak, ja wtedy poznałem Tadeusza w parku na ławeczce, w Parku Potulickich. No i od tego się zaczęła jego przygoda z Książnicą Pruszkowską i moja z Tadeuszem. To potem przerodziło się powiedzmy w przyjaźń, którą to bardzo sobie cenię i pocztuję za ogromny zaszczyt, że za przyjaciela mnie uważał.
Znakiem tego oskarżony to książka, którą powinien przeczytać, myślę, że każdy, kto mieszka w Pruszkowie, bo to jest jednak postać pana Tadeusza jest postacią pomnikową, ale też z drugiej strony był to człowiek niesamowicie otwarty, który nigdy nie bał się kontaktu z innym człowiekiem, co sprawiało, że patrzyliśmy na niego jak Bez względu na wiek. Patrzyliśmy na niego jak na swojego kolegę. On potrafił po prostu tą barierę wieku, doświadczeń i wszystkiego, co przeżył, od razu obniżyć do najniższego poziomu i rozmawiać z osobą o wiele młodszą, jak partner z partnerem. To było niesamowite chyba.
Kilka wątków pan poruszył, ja spróbuję je sobie uporządkować i szybciutko odpowiedzieć. Tak, na pewno tę książkę powinien przeczytać każdy, bądź może większość mieszkańców Pruszkowa, ale nie tylko. Dlatego, że jest to jedyna książka Tadeusza Huberta Jakubowskiego i to trafnie zrozumiało wydawnictwo Świat Książki, skoro ją przyjęło do druku, bo jest to książka na tyle uniwersalna, że książkę może przeczytać każdy Polak interesujący się historią powojenną naszego kraju. Ponieważ jak wszyscy wiemy, w książce Znakiem tego oskarżony Tadeusz opisuje, choć nie tylko, ale głównie swoje przeżycia więzienne związane z działalnością Wolnej Młodzieży, organizacji, do której należał. I opisuje ją w specyficzny sposób, bo w kraju, gdzie panuje moda na cierpiętnictwo i bohaterszczyznę, Tadeusz opisuje te swoje przeżycia z humorem, z dystansem, z przymrużeniem oka, a przede wszystkim z dystansem do samego siebie.
Często, kiedy słyszymy o THJ, bo tak go <laughs> nazywamy, mówimy o nim Zaniak, architekt, Zaniak i architekt.
I harcerz, to jest bardzo istotne, tak?
I harcerz. I to jest bardzo ważne, właśnie dlatego zrobiłem taką pauzę, bo chciałem przejść do tego pierwszego członu, harcerz. Jak często nawiązywał do tego harcerstwa i w rozmowach personalnych z panem, i w swoich książkach?
Ja jeszcze nawiążę do końcówki pańskiego pytania o kontakty z różnymi grupami wiekowymi. No, sam byłem świadkiem. Tadeusz miał kumpli 4-, 5-, 6-letnich. Często go zaczepiali na ulicy Topolowej bądź w jej okolicach i wołali: Panie Tadziu, panie Tadziu do niego. I Tadeusz każdego traktował z równą powagą i z należytym mu szacunkiem.
Dobrze, ale wróćmy do tego harcerstwa, bo to jest...
Tadeusz kultywował zwyczaje harcerskie prawie do końca. Chyba tylko w roku 2019 Nie brał udziału w tradycyjnym ognisku organizowanym jesienią przez członków jego pierwszej drużyny i przyjaciół i sympatyków tejże drużyny. Więc spotykali się starsi panowie, średnia wieku 80, przy ognisku, gdzie wspominali swoje harcerskie lata, śpiewali piosenki i Tadeusz bardzo dbał o te przyjaźnie. Można powiedzieć, że był harcerzem do końca.
Możemy powiedzieć z pewnością, że Znakiem tego oskarżony to opus magnum, jeżeli chodzi o książki wydane przez pana Tadeusza. Natomiast wydał tych książek o wiele więcej, o czym często zapominamy. Które książki warto przeczytać, które w zasadzie nie przychodzą nam na myśl, bo na przykład nie wiemy, że coś takiego powstało, a co opowiada historię na tyle ciekawie, co chociażby Znakiem tego oskarżony. Czyli przewrotnie, tak? Bo powiedzmy o tym, że to poczucie humoru jednak zawsze się przez książki pana Tadeusza przewijało.
Przypuszczam, że każdy będzie miał swoją ulubioną książkę. Niemniej w Pruszkowie, ale i w mojej pamięci, z pewnością zostanie książka Lata prawie bezgrzeszne. Książka ta doczekała się trzech wydań przez naszą książnicę i dopiero to trzecie się lekko zatrzymało, ale wcale nam dużo nie zostało tej książki. To jest książka mówiąca głównie o dzieciństwie Tadeusza, o ukochanej ulicy Topolowej, o sąsiadach, o przyjaciołach, o dzieciach, o zwierzętach, o kotach, o psach, które go odwiedzały, o ptakach, o kurach, no o wszystkim, co składa się na tą małą ojczyznę. I to jest dla mnie, być może zaskoczę pana, bo najpierw byłem zafascynowany książką Znakiem tego oskarżony, dopóki nie poznałem Lat prawie bezgrzesznych. Ta książka mnie ujęła najbardziej i o nią zabiegałem, żeby miała więcej wznowień. To też na pewno ta. Na pewno ta, na pewno Znakiem tego oskarżony. Natomiast książką, którą ja nazwę na swój użytek najbardziej merytoryczną, to książka Pruszków dawno temu. Zresztą szykowaliśmy się do kontynuacji, no, którą to kontynuację przerwała śmierć Tadeusza, bo z książki tej najwięcej można dowiedzieć się o mieście i o jego historii, o obiektach, anegdotach związanych z miastem. Zresztą również Tadeusz bardzo tę książkę cenił. Pamiętam, że przeżywał każdy materiał, który się ukazał w Głosie Pruszkowa. Dopytywał się, czy już przeczytałem. Ja musiałem szybciutko czytać, żeby być na bieżąco, żeby mu nie zrobić przykrości. Więc na pewno jemu bardzo zależało. Zresztą Tadeuszowi zależało na każdej książce. Wiele lat cierpiał, autentycznie cierpiał z powodu książki Powtórzę teraz niedokładnie tytuł, bo to nie nasza książka. Rajdy samochodowe w dawnej Polsce, której to książce poświęcił wiele uwagi, mnóstwo pracy, zbierał do niej materiały. Książka ta była dla niego bardzo ważna, bo mówiła również o członkach jego rodziny, którzy przed wojną udzielali się bardzo aktywnie w Automobil Klub Polska i nawet jakieś tam trofea zdobywali. Bo może nasi widzowie nie wszyscy wiedzą, że Tadeusz współpracował przez wiele lat z automobilistą. I to właśnie automobilista mu obiecał tę książkę wydać. Więc to była na pewno dla niego bardzo ważna książka. Ja ją oczywiście przeczytałem, bo dostałem jak wszystkie książki od Tadeusza. Natomiast no, nie zrobiła na mnie wielkiego wrażenia, może dlatego, że temat nie jest mi taki bliski. Bliższe mi są książki związane z Pruszkowem na pewno.
Przejdźmy może do pośmiertnej książki, czyli do Faramuszek, Dyrdymałów i Dupereli, które czym one w zasadzie są? Bo to są anegdoty, krótkie historie, facecje, fraszki.
Tak. Tę książkę dostałem miesiąc, może 6 tygodni przed śmiercią w teczce, jako rękopis. Zawsze dostawaliśmy rękopisy. Mam tę teczkę zresztą. Tadeusz mi tę książkę... Czuł się świetnie, według mnie. W każdym razie nie gorzej niż poprzednio. Przyniósł mi tę książkę, tę teczkę, duża, gruba, zielona teczka, jak zwykle kaligraficznie wszystko opisane i tam dyspozycje. Grzesiu, co będziesz uważał za stosowne, to wyrzuć, weź to, co tam ci się podoba, tego typu. Jakby mi się coś stało, to. No, byłem z lekka zszokowany. Oczywiście obrugałem go od góry do dołu, że absolutnie nic się nie może stać, ale dobrze, dla świętego spokoju książkę wezmę. No i ona sobie leżała i potem, no grom z jasnego nieba, ale na pewno wydasz? No na pewno wydam, no oczywiście, że wydam, no. No i potem śmierć, no i co było robić? No przecież obiecałem. I przekopaliśmy się przez tę opasłą teczkę. Tadeusz już był zmęczony. Wybraliśmy rzeczywiście fragmenty z tych opowiastek, humoresek, wspomnień.
Tytuł Tadeusz wymyślił sam i bardzo mu na tym zależało, żeby tak tytuł właśnie brzmiał. Skąd Faramuszki, Dyrdymały i Duperele? Tadeusz jest autorem ostatniego członu tylko tytułu, Duperele, czyli Duperele związane z PRL-em po prostu. Natomiast Faramuszki i Dyrdymały to jest cytat jednego z przyjaciół Tadeusza. Tadeusz bardzo to przeżył i wielokrotnie mi o tym mówił. Mówi, słuchaj, jak on mógł mi tak powiedzieć? Zadzwonił do mnie i mówi, i wisz, Tadziu, takie faramuszki i dyrdymały to ja też bym mógł napisać. No i nie mógł sobie z tym poradzić, w związku z tym na złość przyjacielowi powiedział: Grzegorz, to damy tytuł Faramuszki i Dyrdymały, bo skoro on twierdzi, że ja piszę faramuszki, to niech będą faramuszki.
Czyli postawił na swoim w zasadzie, trudno to ująć dokładnie, ale no postawił na swoim i mimo wszystko już nawet pomimo tej śmierci wygrał tak jakby ten spór, powiedzmy retoryczny.
Tak. Bardzo bliska ta książka jest mi, chociaż artystycznie najsłabsza.
No właśnie, a jakbyśmy formą, właśnie jaka to jest forma, bo jak przeglądałem, bo nie wiem, czy pan dyrektor pamięta, byliśmy w lockdownie, wtedy jeszcze pisaliśmy artykuły.
<laughs> Jak każda.
Ja się z panem skontaktowałem, żeby dostać kilka fragmentów tej książki, żebyśmy mogli opublikować przedpremierowo na naszym portalu. I z tego, co pamiętam, to tam było dużo rzeczy, które zakrawały o fraszkę, może facecję, niektóre to były takie lokalne przypowieści. Naprawdę trudno jest powiedzieć, jaka to jest forma. To są zapiski chyba.
Też, ale od właśnie frywolnych faramuszek pozwolę sobie zacytować, bo to są typowe dla Tadzia niektóre paruwersowe tylko, kilkuwersowe. 3 minuty ciszy. Minuta ciszy w oddziale warszawskim Stowarzyszenia Architektów Polskich. Minuta ciszy w oddziale warszawskim Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. Minuta ciszy w Stowarzyszeniu Polskich Kombatantów w Pruszkowie. Obudziłem się. To był tylko sen. Mam dopiero 88 lat i czuję się coraz lepiej. No, dla mnie jest to poruszające, bo człowiek na parę miesięcy przed śmiercią opisał swoją śmierć. Bo te 3 minuty ciszy rzeczywiście nastąpiły potem w grudniu. Bo Tadeusz wymienia tutaj 3 stowarzyszenia na których mu bardzo zależało, które bardzo sobie cenił. Stowarzyszenie Pisarzy Polskich, zresztą do którego się dostał dzięki Pruszkowowi, dzięki Książnicy Pruszkowskiej, bo należało przedstawić kilka książek, on miał tylko jedną. Stowarzyszenie Architektów Polskich, do którego należał od zawsze, i Stowarzyszenie Polskich Kombatantów w Pruszkowie, do którego należał nie od zawsze, ale bardzo wiele lat. I zależało mu bardzo na tych trzech stowarzyszeniach i chyba tylko te trzy sobie cenił. I on w ten sposób antycypował swoją śmierć tutaj. Kiedy ja to czytałem, kiedy jeszcze żył, no to wzruszyłem ramionami. Bo kokietuje, albo miał taki sen. No i to się stało rzeczywistością.
Myślę, że część książkową na tym możemy zakończyć, a teraz chyba będzie jeszcze bardziej sentymentalnie, ponieważ porozmawiamy o anegdotach, o których pan sam wspomina, że jest ich tysiące i można o tym rozmawiać godzinami. Natomiast zacznijmy od tego, od czego w zasadzie rozpoczęliśmy ten wywiad, czyli jak się poznaliście, bo pierwsza książka pana Tadeusza wydana przez Książnicę Pruszkowską jest w zasadzie konsekwencją waszej rozmowy na ławce w Parku Potulickich, o ile dobrze pamiętam. Proszę nam przybliżyć tę historię, bo ja ją znam i ona jest niesamowita.
Ja już byłem wtedy po lekturze jego felietonów, artykułów w Głosie Pruszkowa i byłem po lekturze książki Znakiem tego oskarżony, wydanej przez wydawnictwo Iskry. I Tadeusz się przysiadł do mnie, przedstawił się i ja powiedziałem, ale ja pana znam. To znaczy nie znam osobiście, ale znam pańskie pisarstwo. I Tadeusz wtedy był bardzo poruszony i opowiadał o perypetiach. Nie wiem, czy od razu przeszedł do tych perypetii, ale właśnie zaczął opowiadać o perypetiach związanych z wydaniem książki Znakiem tego oskarżony. I sobie myślałem, Boże, kolejny nawiedzony autor, który chce wydać książkę w Książnicy Pruszkowskiej. I nawet mu powiedziałem początkowo, że wie pan, ale my wydajemy tylko książki związane z Pruszkowem. A on na to mówi, że a on ma taką w zasadzie, już prawie, prawie gotową, o młodzieńczych latach w Pruszkowie. Ja mówię, no to przynieś pan, zobaczymy. No i urzekła mnie ta książka, czyli Lata prawie bezgrzeszne, bo to była pierwsza książka.
Powiedzmy też o współpracy z panem Tadeuszem, bo ona też nie należała do takich zwyczajnych i prowadzonych jakby od samego początku do końca, tak jak zakłada się to w podręcznikach. No, pan Tadeusz był osobą specyficzną, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu i też specyficznie z tego, co wiemy, się z nim pracowało.
No, specyficznej przede wszystkim dlatego, że Tadeusz był wyjątkiem, któremu pozwalaliśmy przynosić swoje książki w rękopisach. Nie przyjmujemy rękopisów, żadne szanujące się wydawnictwo nie przyjmuje rękopisu, bo to jest mnóstwo pracy. Książki przyjmuje się wyłącznie elektronicznie, już nawet nie wydruki. Tadeusz wszystkie swoje książki pisał wersalikami, ołówkiem, swoim ukochanym ołówkiem. No więc to była pierwsza rzecz, która wyróżniała Tadeusza na pewno na tle naszych autorów. Drugie to, że z Tadeuszem się świetnie współpracowało. Tadeusz był zawsze dostępny. Tadeusz reagował pozytywnie na wszystkie uwagi redakcyjne. Tadeusz nie miał o nic pretensji. Uparł się, czasem się upierał. Nie chciał rezygnować z jednego czy dwóch swoich faramuszek. Natomiast był bardzo spolegliwy. Był bardzo spolegliwy, zawsze dostępny i o nic się nie obrażał.
A ulica Topolowa, która chyba w pewnym sensie jest najważniejszą ulicą w jego życiu.
Tak, ale ulica Topolowa... Ja ulicę Topolową to znałem jeszcze w liceum. Otóż w tym samym domu, w którym mieszkał Tadeusz, mieszkał również mój kolega z klasy w liceum, którego odwiedzałem. Czasem spędzaliśmy tam wagary też u niego, ponieważ miał swój pokój na poddaszu. I kiedy przychodziliśmy do niego na wagary, no to wiadomo, że chcieliśmy zachować wszystkie środki ostrożności. Natomiast kolega, nie będę tu wspominał jego imienia, mówił: daj spokój, tu nikogo nie ma, mieszka tylko taki pan Tadzio, ale on jest w porządku.
I był w porządku? Przyszedł wam kiedyś?
Ja go wtedy na oczy nie widziałem, ale no, kolega mówił, że Tadzio był w porządku. Natomiast z tymi malcami to rzeczywiście jest prawda. Zresztą Tadeusz opisywał często te spotkania w swoich książkach. No ja pamiętam taką jedną właśnie, kiedy zaczepił go jakiś taki malec i mówi: panie Tadziu, panie Tadziu, czytałem pana książkę. No i co, no i co? A najbardziej to mi się podobało, jak pan napisał dupa.
No ale to też trzeba trafić do każdego, a widać moim zdaniem nawet takie słowa wychodzące od pana Tadeusza, one nie brzmiały tak, jakby brzmiały w ustach kogoś innego. Nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, że to była osoba, która w pewnym sensie mogłaby używać wulgaryzmów, a my odebralibyśmy to jako żart.
Zupełnie nie.
To jest chyba kwestia tego, jak pan Tadeusz żył, a żył bardzo optymistycznie i może jakąś anegdotę o tym jego pozytywnym spojrzeniu na świat bym teraz poprosił.
Jeszcze o wulgaryzmach mi się przypomniało. Kiedyś dowiedziałem się, że Tadeusz ma problemy z wężownicą w kuchence swojej. Ponieważ ja jako młody człowiek również miałem wężownicę w swoim rodzinnym domu, to uważałem, że się na tym doskonale znam. I pełen dobrej woli, to było przed spotkaniem autorskim na Hubala, mówię: Tadziu, słyszałem, że ty masz kłopot jakiś z wężownicą, to ja ci to zrobię. Nie wiem, dlaczego Tadeusz dostał furii wtedy. Zrobił się czerwony, zaczął tupać, używał słów dużo ostrzejszych niż przed chwilą przeze mnie wymienione i powiedział: dajcie wy mi wreszcie wszyscy święty spokój, sam sobie poradzę. Wtedy mi się zrobiło głupio, ale Tadeusz mnie potem przeprosił. Natomiast dziś mi się przypomniała przed spotkaniem z Państwem anegdota telefoniczna, ponieważ ja z uwagi na Tadeusza tylko utrzymywałem swój telefon sznurkowy przez długi czas, bo Tadeusz miał zwyczaj, mimo że miał mój numer komórkowy, a on wolał na sznurkowy dzwonić. Więc trzymałem ten telefon sznurkowy. I to już była reguła, to się przez wiele lat ciągnęło. Mógłby już wreszcie to sobie zapisać. Mógłbyś sobie zapisać. Sobota albo niedziela, 7:30, mam telefon. Grzesiu, Grzesiu, przepraszam tak wcześnie, ale czy dzisiaj nie są twoje imieniny? I ja mówię, nie, Tadziu, ja w ogóle generalnie o imieniny nie obchodzę, ale jeżeli już, to w kwietniu, bo to była jakaś tam inna pora. A, to wszystko jedno, ale kurde lebele, no przyjmij moje najlepsze życzenia w takim razie. Jak już dzwonię, to już przyjmij moje życzenia. Po czym za 2 czy 3 miesiące znowu było Grzegorza w telefonie. Widocznie Tadeusz otwierał oczka, zobaczył, że jest Grzegorza i znowu dzwonił do mnie 7:30 albo 7:45 i składał mi życzenia imieninowe. I proszę mi wierzyć, to się powtarzało przez kilka lat.
Może powiedzmy coś o tym słynnym kurdelebele, o którym ja wcześniej nie wspomniałem, ale to chyba każdy, kto rozmawiał z panem Tadeuszem, usłyszał prędzej czy później.
Tak. No to był taki przerywnik chyba, przecinek w jego wykonaniu.
Przecinek w zasadzie.
I z tego co wspominał, to słowo kurdelebele towarzyszyło mu właściwie od późnego dzieciństwa albo wczesnej młodości. Nie ulegał modzie na zmianę wulgaryzmów i pozostał przy tym swoim kurdelebele, które stało się z jego znakiem rozpoznawczym.
Chociaż wydaje mi się, że to jest taki trochę złagodzony wulgaryzm, jak używamy to tutaj tylko i wyłącznie czytać słowa kuźwa, a nie tego bardziej wulgarnego.
To chyba nie jest w ogóle wulgaryzm.
Właśnie, właśnie na tej zasadzie, ale to się w Stanach Zjednoczonych nazywa catchphrase Jak załóżmy dziennikarz albo jakiś aktor ma swoje powiedzenie, to właśnie to kurde bele bele będzie zawsze mi się kojarzyło z panem Tadeuszem.
No. Tak.
Może jeszcze jedna ostatnia anegdota, taka, o której my nie wiemy, może w ten sposób.
Tadeusz był wszędzie zapraszany i wszędzie był bardzo mile widziany. Jeden z moich przyjaciół zaliczył go do grupy pruszkowskich mastodontów, co Tadeusz odbierał jako bardzo wysokie wyróżnienie i bardzo się chwalił tym określeniem, że może być jednym z mastodontów pruszkowskich. Natomiast widocznie było mu mało, bo kiedy został zaproszony na wystawę fotograficzną do Pruszkowa również przez Grodziskie Stowarzyszenie Bardów Północnego Mazowsza, jeśli dobrze pamiętam, nazywa się to stowarzyszenie. I na tejże wystawie były również rysunki, portrety Tadeusza w otoczeniu bardów, artystów, plastyków, no różnych dziwacznych ludzi związanych głównie z Grodziskiem. To Tadeusz zapytał potem, słuchajcie, a czy możecie mnie do hipisów zapisać?
I udało się? Chyba nie tak to działa, ale...
No nie tak działa, ale on to powiedział szczerze.
Czyli taką duszę hipisa też miał w sobie, ale w sumie mnie to nie dziwi, bo to jest osoba, która łączyła w sobie 100 osobowości i była w stanie rozmawiać z każdym na każdy temat.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
I przede wszystkim tę wiedzę pana Tadeusza najbardziej ceniłem, że tak, mógł rozmawiać, robić wywody na temat architektury, natomiast można było z nim porozmawiać praktycznie o wszystkim. I nawet jak nie znał tematu, to ta jego wiedza i duża ogłada dawała mu przynajmniej intuicyjnie pokaz tego, czym temat, o którym rozmawia, może być. I wychodził zawsze na wielkiego erudytę, moim zdaniem.
Ogłada, pan powiedział, to jest bardzo ważny element charakteru Tadeusza. Tadeusz był dżentelmenem w każdym calu, mimo swoich kurdelebele, zawsze szarmancki wobec pań, zawsze bardzo grzeczny, zawsze kwiatek, zawsze ucałowanie w rączkę. Prawdziwy dżentelmen w starym stylu. To nam bardzo imponowało.
Dobrze, panie dyrektorze, to była bardzo emocjonalna rozmowa. Widać zresztą po panu, że troszeczkę pan nie tyle co się zmęczył, co może sprawiło to, może ta rozmowa sprawiła delikatnie, że czuł się pan niekomfortowo, bo wiadomo, że nie jest to łatwy temat. Tym bardziej, że sytuacja mimo wszystko jest świeża, dopiero rok mija Od śmierci pana Tadeusza. Bardzo panu dziękuję za to, że pan się odważył z nami porozmawiać na ten temat. Opowiedział kilka historii, które mam nadzieję zostaną już w głowach naszych telewidzów i które zostaną dalej, że tak powiem, przekolportowane, że zwyczajnie będziemy o tym rozmawiać, bo to jest osoba, która jak nikt inny zasłużyła w naszym mieście na tablicę pamiątkową, a w ogóle uważam, jeden z internautów podsunął taki temat, żeby ulicę Topolową, żeby nazwę ulicy Topolowej zmienić na nazwę Tadeusza Huberta Jakubowskiego.
Nie wiem, czy by się na to zgodził.
Też mam takie wrażenie, ale na jakąś tablicę na pewno zasłużył. Z tego miejsca żegnam się z Państwem. Do następnego razu.
Kurde lebele, dziękuję bardzo.